Witam wszystkich ponownie. Dziś opowiem Wam o pewnej młodej kobiecie. Młoda mama wzięła dziecko na ręce i zbladła. Maluch był owinięty kocem, za drzwiami czekali na nią oraz na noworodka tłumnie ich krewni. Problem polegał na tym, że w kocu leżało cudze dziecko. Mamie wystarczyło jedno spojrzenie, aby to zrozumieć. Karolina ostrożnie położyła je na stole i zaczęła je rozbierać. Pielęgniarka zirytowana zapytała ją, co pani robi, mówiąc, że nie jest jedyna i na oddziale czeka jeszcze kilka kobiet na wypisanie. Karolina jednak nic nie odpowiedziała i drżącymi rękami ściągnęła pieluchę z dziecka, po czym spojrzała z szaleństwem w oczach na pielęgniarkę i krzyknęła: To chłopiec! Gdzie jest moja córka? Natychmiast zwróćcie mi dziecko, bo zaraz kamień na kamieniu tutaj nie zostanie. Irytacja pielęgniarki minęła w mgnieniu oka i gdzieś pobiegła, a kilka minut później kierowniczka oddziału wróciła z córką Karoliny na rękach. Zaczęła ją przepraszać i wyjaśniać, że ten chłopiec również przygotowuje się do wypisu, a dokładniej do przeniesienia go do domu dziecka, ponieważ jego matka zrzekła się syna. Karolina przestała się denerwować. Wzięła córkę na ręce i poszła do męża. Wydawałoby się, że ten dzień był dla nich wielkim świętem, ale młoda matka smuciła się, bo nie mogła wyrzucić z głowy tego małego chłopca, który miał trafić do sierocińca. Wieczorem mąż zapytał ją, co się stało, a ta rozpłakała się i opowiedziała mu wszystko. Po 3 tygodniach cała wielka rodzina zabrała się ponownie, tym razem z okazji przybycia do domu kolejnego nowego członka rodziny, Maxa. Był to ten sam chłopiec, który prawie został wydany młodym rodzicom zamiast ich córki. Przed zaadoptowaniem go długo myśleli, konsultowali się ze swoimi rodzicami, aż jednogłośnie zgodzili się z tym, że poradzą sobie z jeszcze jednym małym maluchem. Dzięki temu ich córka ma teraz brata. Jedyne, co musiało teraz zrobić, to kupić inny wózek. Podwójny, który pomieści rodzeństwo. I tym oto miłym akcentem kończy się nasza historia. Jeśli macie podobne historie lub jakieś refleksje związane z tą konkretną, serdecznie zapraszam do komentowania. I pamiętajcie, żeby napisać, skąd do nas piszecie. To zawsze, zawsze miło jest czytać, ilu Was jest, w jak różnych miastach. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.